Witam, z tej strony Matt dwa sześć. Chciałbym Wam pokazać, jak powinien sklep wyglądać standardowo w Farming Simulator piętnaście. A więc zaczynamy od ciągników oczywiście. Tutaj mamy wszystkie ciągniki z podstawki. I o, i właśnie od Zetora Crystala powinno się ciągnąć to dalej aż do Nitro. Przynajmniej Nitro mogło być już w standardzie, chociaż niby mamy Nitro, bo to jest ten X M sto trzydzieści, tylko ze zmienionym skinem. Dobra, dalej lecimy, tu nic nie było. Tu mamy Tatrę nową. Tak właśnie powinien sklep wyglądać z ciężarówkami. Kombajnów trochę doszło. Tu mamy o. Do nich headery i końcówki też doszły. Jest, jest ich sporo. Tu nic, nic, nic. Przyczepy trochę też by przydało się rozbudować. No, przynajmniej o te dwie. One powinny być już w standardzie, bo i tak były za darmo. Czy za darmo, po prostu, no za darmo do pobrania na stronie farminga. Tutaj nic nie doszło. Nowy pług jest tylko jeden. Trzy agregaty. Siewniki cztery aż. Jeden rozsiewacz. I dwa opryskiwacze. Ten powinien być już w standardzie, ale niestety musieliśmy go sobie dociągnąć. Dalej z rozrzutników mamy trzy. Ten bardzo mi się podoba i on powinien być też w standardzie. Dwie beczki. I zobaczcie, ile mamy kosiarek Kuna, aż cztery. Te oczywiście są dodatkiem do ściągnięcia na stronie, ale właśnie brakuje takiej mniejszej od tej, a trochę większej od tej. Zobaczcie, trzy, trzy i osiem, osiem, a tu mamy dziewięć, dziewięć i trzy i pół. To na duże ciągniki jest, a to na takie średniawe by się przydało. Eee, tu nic, nic, nic. Do bel mamy prasę, przyczepkę i ten jakby powiedzmy kontener, bo tak pisze kontener. Eee, tu nic nie doszło, nic. Aha, właśnie, jeszcze jakby się przydała jakaś mniejsza przeładowcza. Jakiś też ciekawszy obciążnik, bo one trochę tak już przejadły się. Do leśnych doszło tylko jeden kontener na drzewo. Piły nic. I samochód jakiś też bym chciał jakiś fajniejszy. Można nawet jakąś furgonetkę, żeby mo- można było otworzyć pakę i przewozić tam jakieś, nie wiem, palety. Z ładowarek mamy J C B New Hollanda.
Tutaj tak samo. Tu już jest tylko samo J C B. Tu nic nie ma nowego. Tu nic, nic. No i tak, ja wam pokazałem, jak według mnie powinien od razu po otwarciu pudełka Farming Simulator piętnaście wyglądać sklep. Powinien być właśnie tak fajnie rozbudowany. Pamiętacie w, chyba w trzynastce, jak było dużo siewników, a tutaj macie trzy, sześć, siedem siewników. To jest malutko. Tak samo innych przyczep było dużo, a no tutaj no jeszcze aż tak bardzo na przyczepy nie można narzekać. Jest ich trochę, ale tam było trochę więcej takich, mniej więcej jak ten flig. A więc tak, ja chciałem właśnie pokazać wam tylko tyle i to jest taki króciutki odcinek, powiedzmy przed filmem z mapki. Tu już mam przygotowany samochód właśnie, żeby wam pokazać tą oto piękną mapkę. A więc ja się z wami żegnam i czekajcie z niecierpliwością na filmik z mapki. Na razie, cześć.